Nie jest Ojcem Świętym. On był wybrany przez konklawę, przez Watykan i Chrystus tak zrobił, że tamtego, znaczy nie Chrystus, ten czas, ten przypadek, że tamtego otruli papieża trzydzieści jeden dni, bo chciał złoto biednym rozdać. Bo że Watykan to jest mafia syna szatana. No i teraz papież Jan Paweł drugi był w teatrze, grał tego aktora i tych gojów, i imprezy, i kasa na papieżu, wiadomo. I on powiedział, żeby duch zstąpił na oblicze tej ziemi. No i ja wiem, że Chrystus mnie wybrał, ciebie wybrał. I w Polsce jest ten duch prawdy, iskra z Polski. Nawet to oni sto lat temu tam Faustyna, że iskra z Polski, tam Hlond. I ta iskra prawdy, i ta prawda będzie, ta iskra będzie ogniem, a ogniem jest Chrystus, prawdą. Ogień daje życie na pustyni i spala. Jak ktoś woli złoto, to na pustyni zginie, jak ma wodę, przeżyje. Z pragnienia się napije wody. A ludzie chcą kasę, kasy judaszowe. I ksiądz nie służy Bogu, tylko mamonie. Mamonie, bo to za kasę. Wszystko, po śmierci kasa i umarły kasa, modlitwy za kasa. A my za darmo głosimy z Urszulką Zbyszek Prusinowski, ja Bogdan Ciecierski i szukamy takich jak ty aniołów, żeby nas ta prawda łączyła. Wiara jest ze słuchania, czyli też masz tą wiarę, tą odwagę i twoje, jak oglądam twoje filmiki, to mnie to buduje, bo widzę w tobie, że masz tego dobrego ducha. Byłeś na Rudzie, też ciebie widziałem, kochuty. Tak, masz dużo tej, znaczy takiej temperamentu, nawet chciałem do ciebie podejść, ale jakoś <laughs> nie potrafię tego ogarnąć, bo do czujnego podeszłem, nie, też nagrywałem. <clears throat> Ale wrzucałem twoje filmiki, tak? Także chodzi o to, że, że mamy, mamy to głosić i to idzie na świat. I też policjanci na pewno to oglądają. Oni też się boją, że stracą pracę, gdzie pójdą. Jak oni nie nauczeni na budowę, nic nie potrafią robić dla ludzi. Tylko uczyli się, bo czy tam po średnich szkołach, czy jak, że na policję będzie pałował, czy gazował. I to jest później, jak on to zrozumie, to naprawdę to jest taki ogień, bo jak mi się rodzina posypała, ja zbierałem puszki, policja, wszystko to, ja po prostu... Ale ja wiedziałem, że Bóg jest ze mną. I ten Bóg teraz jest z wami, ten Bogiem jest Chrystus, On żyjący jest, nie jest przybity do patyka, do krzyża. Chrystus żyje. Chrystus przychodzi w Jego czasie, Jego prawdzie, miłości i sprawiedliwości, a policja jest człowiekiem bezprawia i dobrze, że ich tam edukujecie, karcicie, mówicie do nich, bo oni, co niektórzy z tych, z tych słów przyjdą, zrozumieją, że jednak przez was Bóg przemawia. Ta prawda w was jest. I ta prawda będzie nas łączyć. Czyli kiedy to pęknie, nie wiem, nie znam tej godziny, ale wiemy, że jest bliżej jak dalej. I Niedzielski też ta czwarta fala nie przyszła, że oni już, już, już upadają, już nie wiedzą, co wymyśleć. Ale dzięki wam, bo oni się też boją, że, że tak działacie, jesteście razem, jeden za wszystkich, także trzymacie się.
Tak, no bo kowida nie ma, nie? To jest wymyślone.
No, kowida nie ma, to jest tak, Jehowy nie ma kowida, to jest ostatni Bożyk, za pieniądze uśmiercają ludzi, patrz.
Tak, lekarze się sprzedali.
Jak ktoś nogę złamie, to za na kowida go wpisują, na zawał to kowida.
No. To jest, oni za pieniądze się sprzedali, kupują sobie samochody to, a później co, zobaczą, że, bo Chrystus mówi, kto by pozyskał cały świat, ale na duszy szkodę poniesie. I oni, diabeł też kusił Chrystusa. I on mówi, precz szatanie, bo on mówi, daj pokój, dam ci królestwa świata, bo diabeł miał sześć tysięcy lat tą władzę, a teraz już Chrystus go zamknął na, do otchłani na tysiąc lat i on przychodzi, daje nam prawo to odwagi, prawdy, że w nas te prawo jest, w naszych sercach, uczuciach, ta szczera miłość Jego. A miłość, w miłości nie ma lęku i strachu, a ty masz tą miłość, bo jesteś odważny. I ta miłość będzie trwała na wieki, bo jest wiara, nadzieja, miłość. I Chrystus dał nam nadzieję życia wiecznego na ziemi, bo Adam stracił ten raj na ziemi i rodzinę. I teraz rodziny Chrystus będzie łączył, ale w Jego prawdzie, w Jego doskonałej miłości. Bo świadki Jehowy mają miłość, ale nie mają prawdy Chrystusa. To są faryzeusze, udawana pokora. I oni są bardzo niebezpieczni. I oni są najdalej od Boga. Trzeba ich ratować. Ja też ich próbuję na, tutaj do Chrystusa, nie? Ale nie jest łatwo. Oni są najdalej. Najbliżej są katolicy. No jest pogan, bo katolicy, no to rzymski kościół wiadomo, nie? I poganie znaczy nie znający Boga. No jako katolik ja też zrozumiałem, że jestem poganinem, nie? Bo Boga zacząłem poznawać dopiero jak Słowo Boże, mam dwadzieścia siedem lat, zacząłem czytać i ja zrozumiałem, że Mateusza, Tymoteusza, że to jest do mnie. Także
No, a wy jesteście jak? Jak się nazywacie?
no jesteśmy uczniami Chrystusa, mam te pieczątki na Syjonie baranek jest.
Jeszcze raz jak?
Gromada Syjon, na Syjonie Chrystus czeka jako baranek, bo wszyscy służą temu znamie bestii, nie? Odwrócili się bara- od baranka plecami. To jest objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu. I teraz ci czyści, co się nie skalali z kobietami, czyli z religiami, z polityką, z tym. No to wszystko jest, systemy są chore, to musi wszystko upaść. My jesteśmy uczniami Chrystusa. No ja mam tytuł anioła, jestem Synem Bożym, królem jeszcze nie jestem, moja żona jest w Anglii.
Poczekaj chwilę, bo mi drugi telefon dzwoni.
No.
Moment. Sekundę. Halo?
Tak. <clears throat> Czyli my jesteśmy uczniami jednego nauczyciela, króla jednego i mamy tytuł od niego. Jak ty masz żonę, a on jest królem Chrystus, to masz jesteś królem. Bo król daje tytuł, to jest tak jakby nazwisko, król, nazwisko to do królów jedziesz. To jest król rodu królewskiego jesteś. Objawienie pięć dziesięć, z rodu królewskiego jesteśmy, mamy na ziemi królować, a te panowanie Cezar, to jest tym panem od podatku, bo Bogu, Bogu Cezarowi podatek, nie? <clears throat> I oni pokręcili, w słowach jest prawda. Słowianie czy Lechici, w słowach jest prawda ukryta. I ta prawda właśnie, ta Boża prawda i rodzina, którą Bóg stworzył, co Bóg złączył, nie ksiądz pedofil, wiadomo.
Bo chodzi o to, że Adam nie miał sakramentów i żył dziewięćset trzydzieści lat, ale Ewa go uśmierciła, bo trzecia osoba się wpieprzyła, czyli szatan upadły ten anioł, nie? Diabeł, oszczerca.
Mhm.
I teraz tak samo się dzieje, że jakaś trzecia osoba przyjdzie, jakaś firma, jakieś tam, jakieś, nie wiem, banki, kredyty jakieś, no to są te sidła szatańskie w ludziach, systemy, zakłamania. Także no, Chrystus jest nad tobą jako Ojciec prawdy i my jesteśmy twoimi braćmi w Jego naukach. Bo w Adamie mamy grzech i śmierć, w Chrystusie